To będzie zupełnie nowa formuła. Rozpoczynam dzisiaj pewien projekt pilotażowy. Postanowiłem zamieszczać na moim kanale za jakiś czas podcasty dotyczące różnych ciekawych zagadnień, głównie z obszaru bezpieczeństwa i higieny pracy, ponieważ tym się zajmuję na co dzień. No dzisiaj wyjątkowo nie o tym, ponieważ zajmuję się również prawem administracyjnym, dlatego bardzo zainteresowały mnie wakacje kredytowe. To temat ostatnio bardzo popularny w mediach. No, żywo interesują się nim wszyscy ci, którzy zaciągnęli kredyty, a przez podwyżkę stóp procentowych, no niestety te raty od ubiegłego roku, od października znacznie wzrosły, dlatego temat budzi duże zainteresowanie. I dzisiaj chciałbym o tym trochę opowiedzieć. Zapoznałem się z ustawą 7 lipca, która wprowadza te wakacje, i też z orzecznictwem sądowym w zakresie tego, kto będzie mógł skorzystać, a właściwie kto niestety z tych wakacji skorzystać nie będzie mógł. I dzisiaj chciałbym się tym z Wami podzielić. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego, pierwszego mojego podcastu. Przed tygodniem, dokładnie 14 lipca, prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę z dnia 7 lipca 2022 roku o finansowaniu społecznościowym dla przedsięwzięć i pomocy kredytobiorcom. I tam znajdują się dwa artykuły, konkretnie artykuł 73 i 74, które regulują ten cały obszar związany z wakacjami kredytowymi. Ustawa wejdzie w życie 28 lipca, czyli 14 dni po ogłoszeniu. Wtedy będzie można składać w bankach wnioski o zawieszenie spłaty kredytu. Pierwsze pytanie, kto będzie mógł z tych wakacji skorzystać i na jakich zasadach? To już artykuł 73 w ustępie pierwszym właśnie określa, że przede wszystkim te wakacje kredytowe dotyczą kredytów mieszkaniowych, kredytów hipotecznych udzielonych w walucie polskiej. Zatem tylko i wyłącznie tego typu Kredytobiorcy będą mogli skorzystać z tych wakacji. To jest pierwszy warunek. Drugi, że umowa kredytu musiała zostać zawarta przed 1 lipca bieżącego roku. To są dwa podstawowe warunki. I trzeci, niezwykle istotny, o którym za chwilę powiem więcej, to jest to, że zawieszenie spłaty kredytu przysługuje konsumentowi tylko w stosunku do jednej umowy zawartej w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych. Czym są te własne potrzeby mieszkaniowe? O tym też za chwilę więcej powiem. Zawieszenie spłaty kredytu przysługuje konsumentowi w trzech okresach. W tym roku pierwszy okres to jest trzeci kwartał od 1 sierpnia do 30 września. I w tym okresie konsument może skorzystać aż z 2 miesięcy zawieszenia kredytu. Później mamy czwarty kwartał od 1 października do 31 grudnia i również w wymiarze 2 miesięcy konsument będzie mógł skorzystać z wakacji kredytowych, będzie mógł zawiesić spłatę kredytu. Natomiast w przyszłym roku w każdym kwartale po jednym miesiącu, w wymiarze jednego miesiąca również spłata kredytu będzie mogła zostać zawieszona. Zawieszenie spłaty kredytu przysługuje konsumentowi tylko w stosunku do jednej umowy. Myślę, że tego nie trzeba rozwijać, jest to zrozumiałe. Zawartej w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych. Czym są te własne potrzeby mieszkaniowe? No, moi drodzy, brak jest definicji legalnej własnych potrzeb mieszkaniowych. W tym miejscu proponowałbym sięgnąć do przepisów zawartych w ustawie z 26 lipca 1991 roku o podatku dochodowym od osób fizycznych oraz do interpretacji organów podatkowych, a także wyroków sądów administracyjnych. Katalog wydatków stanowiących własne cele mieszkaniowe, natomiast tutaj zwracam uwagę, że organy podatkowe będą posługiwać się celami mieszkaniowymi, bo o tym jest mowa w artykule 21 ust. 25 ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych.
Będą też niekiedy sięgać do tych własnych potrzeb mieszkaniowych. Tym sformułowaniem też się będą posługiwać, jednak częściej będzie tutaj mowa o celach mieszkaniowych. Natomiast w ustawie z 7 lipca tego roku dotyczącej wakacji kredytowych, ona wprowadza reguluje ten obszar w artykule 73 i 74. Tam jest mowa o własnych potrzebach mieszkaniowych. Niemniej należy przejść tutaj na grunt prawa podatkowego, by mniej więcej mieć taki szerszy ogląd tych definicji, by zobaczyć, jak organy podatkowe, jak sądy administracyjne podchodzą właśnie do tego problemu zaspokajania własnych potrzeb mieszkaniowych i własnych celów mieszkaniowych. Pierwszy wyrok, który udało mi się odnaleźć, to jest wyrok Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Warszawie z 2017 roku. I tam Wojewódzki Sąd Administracyjny stwierdza, że nie mogą organ podatkowy przekonać argumenty o realizacji potrzeb mieszkaniowych innych osób, na przykład dzieci czy innych członków rodziny. Zatem sąd w tym wyroku stwierdził, że nie zaspokaja własnych potrzeb mieszkaniowych osoba, która kupiła mieszkanie w innej miejscowości, zamieszkuje w nim okazjonalnie lub zakupiła nieruchomość, przeznaczając ją dla innych osób, właśnie, czyli dla dzieci czy innych członków rodziny. Własne cele mieszkaniowe to są cele w tym wypadku konkretnego podatnika i mają one za zadanie realizację potrzeby zapewnienia sobie tak zwanego dachu nad głową. Zatem nabycie nieruchomości mieszkania musi być dokonane na własne cele mieszkaniowe, a te realizowane są w jakimś dłuższym okresie czasu. I sąd właśnie dalej stwierdza, że nie zaspokaja swoich własnych celów mieszkaniowych osoba, która posiadając własne miejsce zamieszkania, nabywa kolejne nieruchomości w celach lokaty kapitału, prowadzenia inwestycji w postaci najmu, remontu celem późniejszej ich odsprzedaży z zyskiem lub dla realizacji potrzeb mieszkaniowych innych osób, np. dzieci.
Same subiektywne deklaracje o nabyciu budynku lub lokalu w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych nie są wystarczające do spełnienia tych celów mieszkaniowych, do wypełnienia tej definicji. Cel mieszkaniowy bowiem wiąże się z zaspokojeniem potrzeb mieszkaniowych, przy czym chodzi tu o potrzeby mieszkaniowe w sensie obiektywnym. Centrum życiowe koncentruje się w konkretnym budynku lub lokalu mieszkalnym i ten właśnie budynek lub lokal służy zaspokojeniu potrzeb mieszkaniowych. Zatem można wysnuć wniosek, że nie wystarczy być właścicielem lub współwłaścicielem nieruchomości. W nieruchomości tej trzeba faktycznie zamieszkiwać. Nie można mówić o realizacji własnych celów mieszkaniowych w sytuacji, gdy konkretna osoba na gruncie prawa podatkowego, to będzie podatnik, nie realizuje własnego celu mieszkaniowego, ale cel mieszkaniowy innej osoby. Na to zwracam szczególną uwagę. Natomiast jeszcze raz podkreślam, że mamy tutaj dwa rodzaje pojęć, którymi posługuje się ustawodawca. Na gruncie prawa podatkowego ustawodawca posługuje się określeniem własne cele mieszkaniowe, natomiast w ustawie z 7 lipca o finansowaniu społecznościowym dla przedsięwzięć gospodarczych i pomocy kredytobiorcom mówimy o zaspokojeniu własnych potrzeb mieszkaniowych. I teraz trzeba by sięgnąć do wykładni językowej. I trzeba zauważyć, że własne cele mieszkaniowe to pojęcie o wiele szersze niż zaspokojenie własnych potrzeb mieszkaniowych. Tym samym na gruncie ustawy o pomocy kredytobiorcom będziemy mieli do czynienia z bardzo ścisłym rozumieniem zaspokojenia potrzeb mieszkaniowych. Kredyt hipoteczny powinien dotyczyć nieruchomości, w której aktualnie realizuję własne potrzeby mieszkaniowe, a więc zamieszkuję w niej lub gdy w najbliższym czasie zamierzam w niej zamieszkać. Pojawiają się różne wątpliwości. Co w sytuacji, kiedy zawarłem kredyt hipoteczny na zakup nowej nieruchomości, jeżeli jestem już właścicielem jakiejś innej nieruchomości, mieszkania, w którym być może aktualnie mieszkam, kupiłem nowe mieszkanie, Być może niech to będzie lokal na przykład sąsiadujący, bo chciałbym powiększyć swoje mieszkanie właśnie o ten lokal sąsiadujący lub kupiłem być może w innej części miejscowości, w której mieszkam, po prostu większe mieszkanie, do którego chcę za chwilę się przeprowadzić. No i w mojej ocenie, w świetle tego orzecznictwa sądowego, jeżeli w nowej nieruchomości chcę rzeczywiście zamieszkać, a dotychczasowe mieszkanie, którego jestem właścicielem, chcę docelowo sprzedać, a środki ze sprzedaży przeznaczyć na przykład na nadpłatę kredytu zaciągniętego na zakup nowej nieruchomości, to niewątpliwie możemy w tym wypadku mówić o zaspokojeniu własnych potrzeb mieszkaniowych. Zatem podsumowując, no właśnie, wakacje kredytowe, tak jak w tytule tego podcastu, no nie dla wszystkich. Kto z tych wakacji niestety nie będzie mógł skorzystać? W świetle tego orzecznictwa, które przedstawiłem na gruncie prawa podatkowego, ale myślę, że właśnie odnosząc się do wykładni językowej, analizując to orzecznictwo, zapoznając się z interpretacjami organów podatkowych, można by przenieść to na ten grunt prawa bankowego i dojść do wniosku, że po pierwsze, z wakacji kredytowych nie będą mogli skorzystać ci kredytobiorcy, którzy nabyli kolejną nieruchomość w celu lokaty kapitału, czyli prowadzenia różnego rodzaju inwestycji, na przykład w postaci najmu. Po drugie, kredytobiorcy, którzy nabyli kolejną nieruchomość dla realizacji potrzeb mieszkaniowych innych osób, innych członków swojej rodziny, rodziców, dzieci, w tym wypadku pewnie najczęściej dzieci. I trzecia grupa to będą ci kredytobiorcy, którzy nabyli nieruchomość w innej miejscowości i zamieszkują tam jedynie okazjonalnie. No i teraz najważniejsze, co trzeba zrobić, jeżeli już wiemy, że jesteśmy w tej grupie kredytobiorców, którzy będą mogli z tych wakacji kredytowych skorzystać, no to co trzeba zrobić? Od momentu wejścia w życie ustawy, czyli stanie się to 28 lipca, należy złożyć w banku wniosek o zawieszenie spłaty kredytu. I można go złożyć w postaci papierowej, takiej tradycyjnej, elektronicznej, w tym za pośrednictwem systemu bankowości elektronicznej. Banki pewnie się w jakiś sposób już do tego przygotowują. Nie wiem, na ile będzie to Ta informacja o możliwości złożenia wniosku będzie wypromowana tak jak promuje się różnego rodzaju wnioski, jakieś świadczenia rządowe, wnioski dotyczące zaciągnięcia kredytu, w tej chwili założenia rachunku oszczędnościowego. Myślę, że z tym może być problem. Dlatego ja myślę, że warto złożyć taki wniosek w formie tradycyjnej, papierowej, ponieważ co istotne, złożony tak przez nas wniosek w formie papierowej w momencie, kiedy on wpłynie do banku, jest dla kredytodawcy wiążący. To znaczy od momentu, kiedy bank otrzyma ten nasz wniosek, następuje zawieszenie spłaty kredytu. Oczywiście, jeżeli spełnimy też te wszystkie warunki formalne. Bank pewnie będzie to analizować, myślę, w jakiś sposób. Być może będzie to również weryfikować, sprawdzać. Kwestia obowiązku złożenia też oświadczenia pod rygorem odpowiedzialności karnej. O tym za chwilę. Co powinien zawierać taki wniosek o zawieszenie spłaty kredytu? Po pierwsze, oznaczenie konsumenta. Czyli wpisujemy swoje dane, swoje imię i nazwisko. Po drugie, oznaczenie kredytodawcy, czyli wpisujemy dane naszego banku. Trzecie to oznaczenie umowy. Tak? Musimy, wiadomo, sięgnąć do tej umowy kredytu, którą mamy, zobaczyć kiedy, gdzie ona została zawarta i tam jest na pewno nadany jakiś numer tej umowy, który należy wpisać w tym wniosku. Czyli to jest trzeci element. Czwarty to wskazanie wnioskowanego okresu lub okresów zawieszenia spłaty kredytu. Te okresy są wskazane w ustawie w artykule 73 ustęp 3 i w tym roku, tak jak powiedziałem, w sumie to są 4 miesiące, z których możemy skorzystać. Pierwszy okres to jest od 1 sierpnia do 30 września. Więc trzeba to bankowi wskazać i możemy wskazać tylko jeden okres, na przykład tylko jeden miesiąc w tym okresie od 1 sierpnia do 30 września. Możemy równie dobrze wskazać wszystkie okresy do końca tego roku, wskazać jednoznacznie, że Wnosimy o zawieszenie spłaty kredytu na 4 miesiące w trzecim i w czwartym kwartale i w roku przyszłym też pierwszy miesiąc rozpoczynający każdy z kwartałów. W tych miesiącach przykładowo prosimy o zawieszenie spłaty kredytu. Tak? Także to też musi być jasno, jasno zawarte w tym wniosku. I piąta rzecz to oświadczenie, że wniosek dotyczy umowy zawartej w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych. Takie oświadczenie musi zawierać klauzulę o treści: jestem świadomy odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywego oświadczenia. Pytanie właśnie, czy banki, jeżeli tak, to w jaki sposób będą to weryfikować. I jeszcze raz powtórzę, że z dniem dostarczenia kredytodawcy wniosku spłata kredytu zostaje zawieszona na okres w nim wskazany. Bank jeszcze ma obowiązek potwierdzenia nam w terminie 21 dni od dnia doręczenia wniosku. Powinien potwierdzić otrzymanie tego wniosku i wskazać wysokość opłat z tytułu ubezpieczenia. Ponieważ co zostaje zawieszone podczas tych okresów wakacji kredytowych? Zostaje zawieszona rata kredytu w formie spłaty kapitału i odsetek. Pozostałe koszta związane z ubezpieczeniami, które są powiązane z tą naszą umową kredytową, te opłaty ponosimy w tym okresie normalnie. Jeżeli nie otrzymalibyśmy takiego potwierdzenia od banku, no brak takiego potwierdzenia nie wpływa na rozpoczęcie zawieszenia spłaty kredytu. Teraz już prawie na koniec chciałbym jeszcze Wam zaprezentować wzór takiego wniosku i oświadczenia, który sam przygotowałem. Osoby zainteresowane, jeżeli skontaktują się ze mną gdzieś tam w wiadomości prywatnej, to ja oczywiście jestem w stanie też taki wzór takiego wniosku i oświadczenia udostępnić, natomiast każdy jest w stanie samemu właściwie coś podobnego stworzyć. Wiadomo, że w takim wniosku i oświadczeniu muszą być zawarte te wszystkie elementy, o których mowa w ustawie. No i teraz właściwie już podsumowując, czy warto z tych wakacji skorzystać? Uważam, że zdecydowanie tak. Jeżeli tylko znajdujemy się w tej grupie, która rzeczywiście może z tych wakacji skorzystać, która zawarła umowę kredytową w celu zaspokojenia własnych potrzeb mieszkaniowych. Nie jest to kredyt przeznaczony na zakup mieszkania dla dzieci, czy w jakichś innych celach inwestycyjnych, czyli na przykład właśnie druga nieruchomość, którą nabyliśmy w celu jej późniejszego wynajmu, to jak najbardziej trzeba z tego korzystać. To jest niezwykle wyjątkowa sytuacja, którą myślę w najprostszy sposób można zobrazować tak, że przychodzi do mnie kolega, który mówi: pożycz mi 100 złotych, a ja ci je oddam za 20 lat. Wiadomo, że za 20 lat to 100 złotych będzie miało zupełnie inną wartość. Zakładam, że za 20 lat będę więcej zarabiać, biorąc pod uwagę również poziom inflacji, no zupełnie inaczej będzie się kształtować wartość tego pieniądza. Więc wydaje mi się, że tutaj nie ma się nad czym zastanawiać, tylko z tej możliwości, którą daje nam ustawodawca, po prostu trzeba skorzystać. Te raty, które zostaną w tej chwili nam zawieszone, one przechodzą na koniec tego okresu spłaty i nie są przez ten okres zawieszenia spłaty kredytu nie są naliczane z tego tytułu żadne odsetki. Także no, warto z tego skorzystać i to, co należałoby zrobić, to, co wydaje się rozsądne, to środki pieniężne w ten sposób zaoszczędzone najlepiej przeznaczyć na spłatę czy nadpłatę kapitału. To tyle w tym dzisiejszym pierwszym podcaście. Dziękuję tym wszystkim, którzy wytrwali <laughs> do końca, którzy wysłuchali tego wszystkiego. Jeżeli ta formuła spodobała się Wam, to proszę, zostawcie komentarz. No to dla mnie będzie pewne sprzężenie zwrotne i jakiś sygnał, czy warto to kontynuować, czy warto zamieszczać podobne materiały, już pewnie dotyczące zupełnie innych zagadnień, no, czy też nie. Czy być może nie jest to jedna z tych najlepszych formuł, możliwości, podczas których takie zagadnienia można przedstawiać. To tyle. Raz jeszcze bardzo dziękuję. Serdecznie pozdrawiam i być może za niedługo kolejny podcast dotyczący innych zagadnień, pewnie związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy. Dziękuję raz jeszcze. Pozdrawiam wszystkich, życząc wszystkiego, wszystkiego dobrego.